To sobie kurwa.
Michael, po tym meczu ja zejdę, kurwa, doładuję sobie konto, bo sobie doładowanie i z telefonu odpalę internet, bo ja się muszę domyślać, co ty mówisz do mnie. Dobra?
Mhm. Dalej.
Mam trzymać F, kurwa. Dobra. Się popatrzył. Wtedy żeśmy do tego dłużej szli, więc chyba myśmy się respili od innej strony, kurwa.
No, na drugim końcu mapy. Dobra, się zrespiliśmy idealnie przy...
5 sekund. Ty chodzisz? Czy ktoś?
Ja nic nie słyszę.
Ktoś po metalu na lewo od nas.
Kapał się. Skończyłeś? Ja idę. Muszę zabijać tutaj graczy. Także ja idę jeszcze się postrzelać na biurach. A ty sobie idź do ekstraktu. Tu na prawo jest ekstrakt. Gracz jest zabity.
Gdzie jest ekstrakt? Za tymi drzwiami?
Tak.
Gdzie mam iść?
No przez drzwi przejdź.
Idę za tobą, kurwa. Nie wiem, co ty w ogóle mówisz do mnie. Leży. To ja nie strzelaj, jestem na dole. To ty dychasz?
Tak. Nie wiem, czy ty go zabiłeś? Ja na początku myślałem, że ja do ciebie zacząłem strzelać.
Ty zacząłeś do mnie strzelać, no, bo ja go zabiłem, on tutaj na mnie wypadł. Ty po deskach?
Dużo ci AOE zrobiłem? Nie, ja się nie ruszam, ja muszę się załatać.
Ktoś po metalu chodzi. Gdzieś koło ciebie, Michael, po metalu.
Spokojnie. Mam pancerz rozjebany. Biegam.
Drugi minus. Da się, Michael, muszę uleczyć, bo jestem rozjebany.
Nie, ja do niego strzelałem.
Co?
I ja go zabiłem.
Ty go zabiłeś?
No.
Ty biegasz, czy co?
Tak, chodź do mnie.
A gdzie ty jesteś? Piętro wyżej?
Na górze, no.
Ja się Majki muszę uleczyć, kurwa.
Tam jest typ.
To ja.
Wystraszyłem się. Minus. Dwóch zabiłem.
Ja się Majki uleczę, kurwa.
Jasne. Nie ma amunicji. Guns. Zero.
A ja mam znowu rozjebany brzuch.
To już od dawno mam zrobione.
I mam jedną, kurwa, apteczkę. Właśnie mam prawie jej koniec.
Ja nie mam amunicji. Dobra, zaraz wypadamy. Doładuję sobie trochę magazynek i wypadamy stąd. Skaw się tam wydziera. Pozbieraj sobie, co tam chcesz. Okej, znalazłem apteczkę, kara.
Teraz salewa.
Musimy stąd wypadać. Nie mam amunicji.
Dobra.
Weź sobie maskę z tego typa. Z tego typa musisz wziąć maskę i ją wynieść. Ona jest potrzebna do misji, jest bardzo rzadka.
Czekaj, jeszcze raz, będziesz musiał raz powoli powtórzyć, bo ja cię nie słyszałem znowu.
Tu hełm, tu hełm, tu hełm, do misji.
A, ta Shingra coś tam, kurwa.
To jest bardzo rzadkie, a potrzebujesz znaleźć w rajdzie. I chodź, wypierdalamy. Znowu ktoś? Idziemy. Wypierdalamy stąd dalej, zanim się skaw gracze zrespią.
Gdzie mam iść?
Do ekstraktu.
Ja ani nóg już nie mam, a zaraz mi się skończy painkiller, kurwa. Zrobić na sam dół?
Tak. Pamiętajcie o łapce w górze, jeśli podobało, jeśli nie, to łapce w dół i udostępnijcie na Facebooku. Już? Możemy iść?
O.
Tu jest wyjście. Czysto. Kurwa, chyba z trzech graczy zabiłem.
Ledwo co, kurwa. Mam nogi odrąbaną, miednicę, rękę, drugą rękę i tylko tułów i głowę mi dostały.